Zamek otoczony fosą, który z czasem stał się domem dla wielu pokoleń Kurozwęckich herbu Poraj. Choć miejsce to było oazą spokoju, to Królestwo Polskie w tym czasie potrzebowało dzielnych obrońców, a możny ród Kurozwęckich nigdy nie zapomniał o swoich rycerskich obowiązkach.
Gdy w 1410 roku doszło do historycznego starcia sił polskich z Krzyżakami, Mikołaj z Kurozwęk na wezwanie króla Jagiełły stanął do walki na polach Grunwaldu. Ramię w ramię z Zawiszą Czarnym i innymi znakomitymi rycerzami stawił czoła potędze wrogiego zakonu, który nie cofał się przed niczym, aby zagarnąć nowe ziemie. Wojska polskie toczyły dzielny bój pod Grunwaldem. Zakuci w stal odważni mężowie atakowali wrogów i odpierali ich silne natarcia. Kruszyły się kopie, łamały się miecze i pękały zbroje. Nieustraszone polskie i litewskie oddziały parły naprzód po zwycięstwo i wolność.
Wtem, w toku walki, Mikołaj Kurozwęcki otrzymał potężne uderzenie w pierś i spadł ze swego oddanego konia. Jego przeciwnik podniósł sztylet, aby haniebnie ugodzić nim leżącego. W tym momencie ogier naszego rycerza dzielnie stanął pomiędzy swym panem a jego oprawcą. Z widoczną furią wspiął się na tylne nogi i z ogromną siłą runął na krzyżaka, ratując życie swemu panu. Od tego momentu los dziedziców Kurozwęckich na trwałe połączył się z tymi właśnie zwierzętami. Konie już zawsze towarzyszyły możnym panom tych rozległych włości, a ród Kurozwęckich do dziś darzy je szacunkiem i otacza serdeczną opieką. Po walecznej wiośnie nastał czas radosnego i spokojnego lata.
Po zwycięstwie pod Grunwaldem w całym Królestwie Polskim nastał czas pokoju i dostatku. Odczuli to również mieszkańcy Kurozwęk. Zamek z grubymi murami i wieżami obronnymi nie był już potrzebny. Pałac został upiększony z zewnątrz i wewnątrz. Powstały nowe pomieszczenia, gotowe przyjąć powiększającą się rodzinę Kurozwęckich i ich przyjaciół. Z pałacu odszedł strach przed wrogiem i wojenną zawieruchą. Jego wnętrza wypełniły się radością, muzyką, śpiewem i dziecięcym śmiechem.
W XVI wieku w pałacu nastało lato. Był to złoty wiek, czas miłości, pięknego uczucia, jakim obdarzyli się znana ze swej urody Anna, ostatnia z rodu Kurozwęckich, i łowczy sandomierski Jan Lanckoroński. Parze wyprawiono huczne wesele, a pałac stał się ciepłym domem dla nich i ich potomków na długie lata.
Przez ponad 200 lat herb Zadora rodziny Lanckorońskich dumnie znaczył rodowe skarby i kojarzył się ze spokojem i dobrobytem. Lanckorońscy obsiewali pola, zarybiali stawy, a nade wszystko ukochali konie. Te mądre zwierzęta, czując uwielbienie swoich właścicieli, ufnie na nich spoglądały przenikliwymi oczyma.
Trwający ponad 2 stulecia czas dobrobytu sprzyjał weseleniu się. Panny wyszły szczęśliwie za mąż i choć przyjęły nazwiska mężów, to ich szlachecka krew zapewniła ciągłość rodu. Anna Dębińska i jej drugi mąż, Maciej Sołtyk, kontynuowali wieloletnią tradycję dbania o zamek rodzinny. Małżeństwo przebudowało pałac, dodając nowe pomieszczenia, a przede wszystkim urządzając wytworną salę balową, która stała się symbolem ostatnich tchnień wolnego kraju. Nadchodziła bowiem jesień, która przypomniała, że nawet najpiękniejsze drzewa tracą swoje liście.
Za panowania Sołtyków pałac był tak znakomity, że postanowił go odwiedzić sam król Polski Stanisław August Poniatowski. To na jego cześć w XVIII wieku wyprawiono huczny i wystawny bal. Nikt wtedy nie zdawał sobie sprawy, że był to jeden z ostatnich balów w wolnej Polsce. Niespełna 10 lat później Rzeczpospolita zniknęła z mapy Europy na ponad 100 lat, a spokojne czasy pełne szczęścia i radości odeszły w zapomnienie. Polski duch nigdy jednak nie zniknął z serc i umysłów Polaków.
Tęsknota za wolną Polską rozpalała również serce młodego szlachcica, Pawła Popiela herbu Sulima. Zabrał on ze sobą swojego ulubionego konia i ruszył na wojnę z Moskalami, którą potomni nazwali Powstaniem Listopadowym.
Po dzielnej walce o wolność narodu Paweł zakochał się w dziedziczce dóbr kurozwęckich, znanej z nieprzeciętnej urody i dobrego serca, Emilii Sołtyk. Ech, była to miłość piękna, godna upamiętnienia. Potomkowie Emilii, rodzina Popielów, do dziś oddaje cześć jej pamięci.
Historia nie szczędziła jednak Popielów i ich miłości. Synowie Pawła w duchu patriotyzmu opuścili pałac rodzinny i, zostawiając cały dobytek oraz swoje dzieci pod opieką ukochanych kobiet, wstąpili w szeregi wojsk Powstania Styczniowego.
Przez ponad 100 lat nie było w pałacu uczt i zabaw, a najgorsze dopiero nadchodziło.
Rok 1939 był dla rodziny, jak i dla wszystkich Polaków okresem dalszej rozłąki i bólu. Kolejny syn rodziny Popielów, Stanisław Popiel, opuścił Kurozwęki i wyruszył na front, aby kontynuować dzieło swych dziadów i bronić ojczyzny. Nikt jeszcze nie wiedział, jak straszna będzie to wojna. Żona Stanisława, Renia Wańkowicz, w czasie wojny dzielnie przyjęła na siebie rolę samotnej opiekunki najmłodszych dziedziców.
Po wrześniowej klęsce strach codziennie towarzyszył narodowi polskiemu. Nie było miasta bez gruzów i wsi bez ognia i głodu. Wśród biedy i smutku nadzieję nieśli najmężniejsi bohaterowie, jak Marcin Popiel, brat Stanisława, który powrócił z seminarium duchownego, by w tych ciężkich czasach nieść pomoc mieszkańcom Kurozwęk. Marcin, nie zważając na niebezpieczeństwo, zanosił jedzenie i ubrania do okolicznych lasów, w których ukrywali się partyzanci i cywile.
Po II wojnie światowej przyszła kolejna okupacja, tym razem radziecka. Kleryk Marcin Popiel, dziedzic majątku, stał się naturalnym wrogiem komunistów. Majątek odebrano mu siłą, a rodzinę wypędzono z pałacu. Pozwolono im zabrać ledwie kilka rzeczy, które zmieściły się na małym wozie. W ten sposób rodzina Popielów herbu Sulima została wypędzona ze swojego pałacu na bruk.
Po siłowym przejęciu pałacu od Popielów komuniści doszczętnie zdewastowali budynek, zdemolowali wyposażenie, podziurawili i zburzyli ściany, rozgrabili obrazy, splądrowali wnętrza, nie oszczędzając nawet żyrandoli. Pałac popadł w całkowitą ruinę i niszczał przez kolejne 50 lat. Jednak nawet najmroźniejsza zima niesie ze sobą nadzieję na wiosenny rozkwit i odrodzenie.
Wiosna wróciła do Kurozwęk razem z pamiętającymi chwałę swojego rodu potomkami Popielów. Jan Marcin Popiel, syn Stanisława i Reni Wańkowicz, mieszkający z żoną Karen Jakobsen w Kanadzie, wrócił do Polski, by odkupić część zdewastowanego majątku i przywrócić mu świetność. Karen na czas odbudowy urządziła dom rodzinny w budynku gospodarczym przy pałacu. Wskrzesiła rodzinną atmosferę w Kurozwękach i jako nauczycielka aktywnie uczestniczyła w rozwoju lokalnej społeczności. Z ruiny, w niczym nie przypominającej domu, w którym odbył się jeden z ostatnich balów wolnej Polski, Karen i Jan Marcin uczynili wspaniały i gościnny pałac.
Małżeństwo udekorowało go podobiznami przodków oraz zadbało o godne i bezpieczne miejsce dla związanych z rodziną koni. Całość oddali w troskliwe ręce swych dzieci, które do dziś dbają o świetność pałacu i dobre imię rodziny Popielów.
Pałac na nowo stał się miejscem pełnym szczęścia i dziecięcego śmiechu. I jest nim do dziś. Doceniamy każdą wiosnę spędzoną tu w spokoju i miłości. I wy również doceńcie ten dobry czas. Kochajcie waszą rodzinę i szanujcie ufne zwierzęta. Każdy dzień jest kawałkiem historii. Nikt nie jest w stanie opowiedzieć jej do końca.